Moi umiłowani, czy na darmo wylałem moją krew? Przelałem moją krew, ażeby wasze grzechy zostały w niej zanurzone i aby was oczyścić. Wykąpałem was w strumieniach mojej krwi, aby zwyciężyć zło i wyzwolić was. Ja jestem z wami, jednak szatan także wam towarzyszy, bo znalazł sposoby zwodzenia was i doprowadzenia do tego, abyście wpadli w jego bezbożne sieci. Ja, Bóg, nie mogę was pozostawić, gdy idziecie na zatracenie. Jestem tu, aby uwolnić was od jego wad. Stoję przed wami po to, byście się dowiedzieli, kto jest waszym zbawcą. Powracam raz jeszcze z moim sercem w dłoni, aby wam je ofiarować. Czy je odrzucicie? Czy odrzucicie mój pokój? Powracam raz jeszcze z moim sercem w dłoni, aby wam je ofiarować.